Tu mam namieszane wcześniej już Vario. Testujemy dwie szpachelki z DeWalta, jedna pełna z metalu, druga rękojeść z tworzywa i bierzemy się za fugowanie. Co to jest to fugowanie? Fugowanie jest to wypełnienie szczeliny między tutaj akurat ścianą a sufitem. Jeżeli macie jakieś szczeliny większe między połączeniami płyt, to też dobrze by było je zafugować. Do tego używam Vario, czyli sypkiej, proszkowej masy z rigipsa. No i napychamy sobie. Napychamy i ściągamy na ostro. Masa, taka konsystencja nie za gęsta, żeby mogła sobie tam elegancko wejść. I oczywiście pierwsze musicie zagruntować. Pamiętajcie, że Vario należy ściągnąć, żeby nie zostało, bo potem ciężko będzie to zeszlifować. Ta szpachelka, ta szpachelka fajna, sztywna. I ja sobie jeszcze tutaj ściągam nadmiar ze ściany. Tym samym, tak, tutaj jest płyta cztery Pro. Tu też napychamy sobie masę.
Fajna szpachelka, dość sztywna, bardzo fajnie się nią pracuje. Oczywiście to nie jest tylko jej jeden test, będzie tego więcej. Teraz, teraz szpachelka z pełnego metalu i polecimy sobie tutaj z tą spójną. Czynność wykonujemy tak samo, czyli napychamy w przestrzeń pomiędzy ścianą a sufitem masę. Śmiało możecie to usunąć, ściągnąć z płyty, ściągnąć z płyty na zero. Tutaj etap przygotowawczy, im lepiej sobie przygotujecie, wypełnicie te powierzchnie, tym lepiej później wejdzie Wam tu, wklei się papier i będzie to wyglądało ładniej. No i oczywiście też będzie spełniało swoją funkcję.
Pamiętajcie, że fugowanie jest to bardzo ważna czynność, którą należy wykonać przed wklejeniem, przed przystąpieniem do Q jeden, czyli przed zbrojeniem płyt kartonowo-gipsowych i przed zamykaniem tutaj pomiędzy sufitem a ścianą. Ja nie stosuję połączeń ślizgowych, ponieważ wklejam tutaj taśmę papierową lub flizelinę, ale to pokażę Wam w kolejnym materiale. Jeżeli chodzi o szpachelkę DeWalta z pełnego metalu, jest ona bardzo fajna, też jest sztywna. Tutaj możecie zauważyć, że jest bardzo sztywna, ale to nie jest jej minus. Bardzo fajnie się nią pracuje. A czemu jest taka sztywna w porównaniu do konkurencji, to już niebawem się przekonacie na moim kanale. Pokażę Wam, dlaczego DeWalt jest lepszy, a dlaczego konkurencja ma gorsze produkty. Po prostu chcę Wam to pokazać, bo to jest bardzo ważna informacja. No i oczywiście, jeżeli chodzi o samą, e, samo korytko, czy tam kuwetkę na, e, na masę od DeWalta, ja używam dwunastki z racji tego, że mi jest większa niepotrzebna. Im więcej masy, tym to więcej waży, a musicie to trzymać w rękach, pamiętajcie o tym, bo to też jest ważne. Obie szpachelki, które dzisiaj Wam pokazywałem, e, nadają się również do e, wgniatywania jakichś dziur. Jeżeli macie dziurę po prostu tutaj jakąś po wkręcie, możecie sobie wgnieść w ten sposób i jak przyjdzie Wam zaprawa, to ona się fajnie wypełni. Jeżeli macie jakąś dziurę, bo na przykład nie celiliście wkrętem do profila. Właśnie szukam czegoś takiego na suficie, ale nie mogę znaleźć. To samo możecie zrobić też szpachelką tą, no bo wiadomo, rączka jest pełna. Jak widzicie, papier ładnie się załamał. Możesz zbliżyć? Papier tutaj ładnie się załamał i przez to, jak przyjdzie masa, to nic Wam nie wystaje poza płytę kartonowo-gipsową. Czasami tak wkręty fugujemy w ten sposób. Co musicie uważać i ściągamy na ostro. Czyli szpic, szpachelki w tą i w kolejną stronę przeciągamy. Bardzo prosta czynność. Tak i tak. I zawsze ściągamy na ostro. Oczywiście można te yy, wkręty szpachlować w inny sposób, ale to przy innej okazji Wam pokażę, jak to można zrobić lepiej. Także zapraszam do obserwacji, komentarza. Dajcie znać, co sądzicie o narzędziach DeWALT, czy one się Wam podobają, czy w ogóle chcielibyście takie narzędzia bardzo fajne, prosto z Ameryki. Najważniejsza informacja, jeżeli chcielibyście szkolenia z tych narzędzi do suchej zabudowy z DeWALT, piszcie do mnie, chętnie przyjadę do Was, chętnie Wam je pokażę. Będziesz sam mógł przetestować na budowie, jak tymi narzędziami się pracuje i właśnie w ten sposób może zdecydujesz się na zakup narzędzi DeWalta. Będziesz mógł tymi narzędziami podnieść swój poziom, pracę wykonywać lepiej, szybciej, sprawniej. Pozdrawiam, trzymajcie się.